Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku
Na naszym kanale witamy.
na moim kanale. Słuchajcie, pogoda nie jest ko- co?
Nawet ty się z tego śmiejesz. Nawet ty się z tego śmiejesz, taki żart powiedziałeś.
Pogoda nie jest kociołkowa, ale generalnie jest tak, że jest rozwiązanie, żeby takie kociołkowanie zrobić w domu, w piekarniku. Ja zamiast kociołka posłużę się, myślę, że dobrze znanym wielu z Was garnku rzymskim. Garnek rzymski.
W naszym odkryciu.
Co jest?
Nasze odkrycie to jest.
O, to jest po prostu szybka akcja. Tam ostatnio na grupie Swojskie Gotowanie i Wędzenie na Facebooku zamieszczałem zdjęcie, jak o dwudziestej drugiej zaczynaliśmy konsumować kurczaka, kilo osiemset plus ziemniaki, powiedzmy dwa kilogramy. Dwie godziny zamykamy, dwieście stopni i po robocie. I właśnie w tym garnuszku rzymskim zrobimy sobie taki właśnie kociołek. Proszę, to jest przyprawa. Gotowiec znowu, Matko Święta. Do kociołka. Widzicie tego brodacza tutaj? Radosław Palacz. Myślę, że wielu z Was go zna. On w Big Brotherze kiedyś był i też współpracuje z Jeluxem. I powstała mieszanka z jego receptury właśnie na taki kociołek. Ja nie, jakby to powiedzieć, yy, przetestuję tak samo to na dworze, czyli w kociołku, bo mam kociołek, tą przyprawę, ale w dniu dzisiejszym, w tym odcinku będzie w piekarniku, w tym właśnie garnuszku. Ja sobie od razu pozwolę to otworzyć yy, i niuchnąć. Co tak wzdychasz?
No bo już widzę, jak to oderwałeś.
Dużo papryki. W ogóle ten, ten, ten Radek to też ma brodę, nie? Tylko ma trochę inną. Taka, my brodacze musimy trzymać się razem. Pozdrawiam Cię, Radek, serdecznie, mam nadzieję, że obejrzysz.
Ty masz dłuższą brodę.
Brodę?
No.
Co będziemy potrzebować do tego kociołka, oprócz tej przyprawy? Te, tą przyprawę oczywiście, jeśli chodzi o dawkowanie, to jest trzydzieści do trzydziestu pięciu gramów na jeden kilogram mięsa. Yy, kilogram mięsa? Potrawy. Źle. Żeby to było jasne. To mnie właśnie zastanawiało. Przy potrawy, czyli plus warzywa, wszystko razem. I wtedy ważymy i na jeden kilogram dajemy trzydzieści do trzydziestu pięciu gramów tej właśnie przyprawy. Jeśli chodzi o składniki, to jest sól, cebula mielona, papryka słodka, pomidor mielony, pieprz czarny, marchew mielona, e, seler, papryka ostra, majeranek, ziele angielskie, tymianek, pietruszka, liść matko święta, gałka muszkatołowa, liść laurowy, bazylia, liść lubczyku. Widzicie? I to jest właśnie, kupcie teraz te wszystkie przyprawy, żeby zrobić taką jedną przyprawę. No nie opłaci się. No nie opłaci się. Ta paczka ma sto gramów i spokojnie Wam wystarcza na, powiedzmy, taki porządny jeden kocioł. Nie wiem, ile kosztuje w tym momencie. Z KOdem rabat no trzydzieści do trzydziestu pięciu gramów na jeden kilogram, a jest sto gramów.
Myślę, że na więcej niż jeden kocioł. Na jeden? Mhm.
No jeden kocioł, powiedzmy. My oczywiście jeszcze użyjemy sobie przyprawy do ziemniaków, bo to jest mistrzostwo świata. Kto nie próbował, to polecamy również. Możesz się coś wypowiedzieć na ten temat.
Mogę się wypowiedzieć, bo używamy często.
Tak.
Lubimy. Nawet same ziemniaki w tej mieszance i w tym garze jemy.
O Jezu. Słuchajcie, mam tu takie piękne żebro. Widzicie? Takie ładne.
Piękne, no.
Kilo osiemset ono waży. I co zrobimy z tym żebrem? Przez to, że ono jest tak wielkie, ja sobie odetnę tą część, ach, tu, za ostatnim żeberkiem. Widzicie, tu jest ostatnia kość. Puka?
Puka, no.
To tak sobie tniemy. I z tego jest bardzo dużo, więc to na razie będzie, powiedzmy, tu. I mamy tyle tego żebra.
I to aż tyle tego będziesz robił, tyle tego zjesz?
No Marta, wiesz, jak to smakuje. Ja lubię żeberka, zresztą nie tylko ja, wiesz o tym.
No wiem.
Bierzemy łyżkę i musimy zerwać tą błonę od wewnętrznej strony żeberek, dlatego że jakbyśmy tego nie zerwali, to po e, zrobieniu, po upieczeniu tych żeberek by nam się to ciągnęło, byłoby twarde, a tak będzie dużo, dużo mię- bardziej miękkie, delikatne. Więc zrywamy tą błonę. Patrzcie, widzicie, jak ja to ładnie zrobiłem? Patrzcie. I nie ma błony. I to pójdzie dla Bogdana. Bogdana wszyscy dobrze znacie, to jest to nasz Sharpei. Taka nieładna kość jest, też się odetnę. Tak. I będziemy ciąć po jednej kosteczce. Oczywiście to nie tylko żeberka, bo generalnie do kociołka, tak jak robił Radek, to tam jeszcze była kiełbasa, chyba był boczek, jak dobrze pamiętam.
No to jest inne zastosowanie tej przyprawy po prostu.
Tak, to jest kolejne zastosowanie tej przyprawy. A może jakąś kiełbasę kiedyś zrobię? Kociołkowa będzie się nazywała. Nie wiadomo, co do głowy wpadnie. Ja mam dużo świetnych pomysłów, prawda? Możesz to potwierdzić.
Mhm, mogę, no.
Tak.
Czasami ci się zdarzy.
Hmm.
Ja bym obcięła tam to mięso, tak ładnie te żeberka wyglądają.
Widzisz? No widzisz, właśnie to jest to. Ty byś odcięła. No dobra, niech ci będzie odetnę. Mówisz o tych końcóweczkach, tak?
Tak, no.
Nie lubisz, jak ktoś tam się dynda?
Nie.
No dobra. I tu jeszcze przetniemy na połowę. I mamy, nie wiem ile, kilo osiemset było w całości, tu zostało tyle.
To pójdzie, powiedzmy, taki boczek, nie? Może kiedyś uwędzę. I karkówka. Tej karkówki mam taki kawałek. Oczywiście nic nie ważyłem, żeby to też było jasne. Karkóweczkę pokroimy klasycznie jak karkóweczkę, czyli plastereczki. Takie nie za duże. O, takie. Co niektórzy nie lubią wydłubywać kości z żeberek, to sobie wezmą karkówkę, prawda?
Prawda.
I za momencik przyprawimy sobie to. To nam postoi.
Też bym odkroiła ten karfocel tam dłuższy.
Boże, jak ty krzyczysz na mnie.
Też nie krzyczę jeszcze.
Czemu ty krzyczysz? Jeszcze! Aha, to dobra, to tak zrobimy. Ten też?
I ten też, no.
Po co na mnie krzyczysz? Właśnie nie, to możesz mnie rozkazywać? Mi rozkazujesz cały czas.
A czemu takie cienkie kroisz?
Bo ja mało jem. Żartowałem. Kroję cienkie, żeby były cienkie. Żeby to było można jakoś normalnie ułożyć, dlatego że będzie cały gar.
To się rozpadnie.
Ten gar jest sześciolitrowy, jak dobrze pamiętam. I mam nadzieję, że to wszystko pomieścimy. Więc słuchajcie, tyle jest karkówki.
Trzeba było powiedzieć, żebym ci to ładnie pokroiła i ułożyła, jak nie wiesz jak. Się ułożył ładne, grubsze plasterki, tak o z boku tu,
Martusiu, nagrywaj, bo cię, nagrywaj, bo cię naprawdę zwolnię.
koło żeberek i by to ładnie wyglądało.
Wiesz dobrze, że już byłaś na tym, na wypowiedzeniu. No co?
Ty mnie prowokujesz cały czas. Ja ci to kiedyś zrobię, że ci postawię statyw i będziesz sobie nagrywał.
Nie. Po co ja to zamknąłem, żeby teraz nie mógł otworzyć?
No i tak właśnie otworzyłeś.
Przyprawiamy od razu. Mówię, nie ważę,
Dlaczego?
bo nie.
Bo tak.
Sól jest, więc tylko damy przyprawę jedną, drugą. Teraz musimy to przemieszać. Ja nie...
No ale jak dasz za mało przyprawy, to nie będzie słone.
Będzie słone. Ta sól już w przyprawie jest. Martusiu, możesz mi się w gary nie mieszać? Nagrywaj tylko i ten, i mi przytakuj, bo widzę, że y, y, ten o gotowaniu wiesz tyle, co ja o, o ogrodnictwie.
No nie mogę. No akurat co nieco o gotowaniu wiem, dlatego...
A ja też o ogrodnictwie. Jeszcze trochę.
Mhm.
Odstawiamy w chłodne miejsce to mięsiwo, żeby nam się troszkę poprzegryzało. Ale ładne. Mhm. Piękne mięsne. Mięsne żeberka, naprawdę porządne żebra. Jakbyście szukali takich żeberek, sklep mięsny kropka com, Łukasz Żbikowski. Oczywiście nie tylko takie żeberka, bo możecie sobie też kupić mięso już zapeklowane, nasolone do kiełbas i nie tylko. E, czekaj, tu jeszcze sobie trochę maznę. Oczywiście później podczas pieczenia wszystko od...
Myślałam, że chcesz jeszcze o tej, co powiedziałeś, że najlepsza metka ever.
A, właśnie. Tak, też muszę Wam to powiedzieć. Chyba nawet ją przyniosę i Wam pokażę. Nagrywaj, to mięso może pokażę, jak ładnie przyprawiłem.
<laughs> To mięso.
Muszę Wam coś pokazać. Bo naprawdę, mam nadzieję, że mnie słychać, bo ja dużo gadam. Tej otwartej nie będę przynosił, bo tam jeszcze kawałeczek został. Ale patrzcie, patrzcie. O Jezu.
O jest, o jest.
Ta ręka jest w miarę czysta. Widzicie tą metkę?
W życiu lepszej nie jadłem. Polecam Wam spróbować. Sklep mięsny kropka com, link w opisie. Oczywiście nie tylko ta metka, ale przepyszna. Wędzona. Fajnie wychodzi z osłonki. Spróbujcie. Rewelacja. A więc tak, to jest przyprawione. To odnosimy do lodówy, myję dłoń i za chwilę warzywa. Marchewka, pieczarki, cebula, papryka, czosnek. Niestety nie otrzymałem naszego czosnku, zostałem pobity. I ziemniaki.
Otrzymałeś. Tylko tobie się nie podoba mój czosnek. Tak samo jak cebula.
Muszę iść pomóż.
Tak właśnie ma wyglądać swojska cebula. A ty masz pretensje, że ona ma jakiś ten skazę, jak ją robaczki podżarły.
No to jak mam z robaczkami dawać? O czym ty gadasz do mnie?
Tam nie ma już robaczków. Sezon na zbieranie cebuli jeszcze trochę.
Ziemniaki. Wszystkie te warzywa, nie tylko ziemniaki, kroimy sobie, powiedzmy, jak tam trafi. Powiedzmy tak.
Na grube talarki to się nazywa.
Przekładamy. No co?
Talarki.
I wszystko musimy sobie przemyć, więc yy, myślę, że jeśli chodzi... Czosnek oczywiście obrać. Czekaj, no to ziemniaki tak. Pieczarki to myślę, że w połówki w zupełności wystarczy. Marchewkę trzeba obrać. Paprykę też.
Zapatrzam się na ciebie i ten.
To.
No ja i zawsze mi ta kamera gdzieś poleci.
Gdzie ci poleciało?
Na bok.
Dobra, obiorę warzywa, myję warzywa yy, i za momencik ta przyprawa, nie? Niepotrzebna?
No chyba nie.
To weź to, odłóż, żeby nie zajmowała miejsca na tym i tak ciasnym stole.
Chociaż ty lubisz tak dwadzieścia miseczek.
Słuchajcie, minęła prawie godzina, zanim ja to wszystko sobie przygotowałem, chwilę odczekałem. Zobaczcie, kolorowo, jak na odpuście. Umyte, miska mokra, myślę, że widać. Przyprawa. Ta od ziemniaków.
Do ziemniaków.
Do ziemniaków. To jest po prostu coś wspaniałego. I tą przyprawą przyprawimy wszystkie te warzywka. Nie wiem, czy całą będę sypał.
Całą syp. Trochę.
Jesteś pewna?
Yy, tak. No zamówi się drugą, no.
No tak, ale...
Musi być dobrze przyprawione.
I mieszamy teraz, żeby ta przyprawa nam wszędzie tam dotarła do yy, tych warzywek kolorowych, wspaniałych, do ziemniaków, ale no ogólnie do wszystkiego.
Do ziemniaków zwłaszcza tam. No tak, ale chodzi mi o to, żebyś tak wymieszał, żeby do ziemniaków.
I patrzcie, mimo wszystko, że to będzie wszystko w jednym naczyniu, w tym garnku rzymskim robione, ale są dwie przyprawy. Mięso w jednym, a w drugim jest, ale to pachnie, jest. Słuchajcie, musicie spróbować, naprawdę. To już nie chodzi o to, żeby zrobić taki miks, jak ja tutaj zrobiłem. Możecie sobie zrobić yy, same ziemniaki.
No, polecamy.
To jest po prostu mistrzostwo. Naprawdę mistrzostwo. Co robimy teraz? Nie dajemy żadnego oleju tu do tych właśnie warzyw, dlatego że tłuszcz będziemy mieli z mięsa. I teraz kładziemy sobie, powiedzmy, od razu to wszystko będzie montowane. Ja nie wiem tylko, czy to się zmieści, bo tego jest naprawdę dużo. Mimo że ten garnuszek jest też duży, ale kurczę, może ja bym trochę tego mięsa przekładał, co? Od razu.
Mm, nie, wrzuć jeszcze troszkę.
Co proponujesz, nie? Jeszcze troszkę. Niech będzie, że jej słucham, tej mojej kobiety przez moment.
Dobra. Tak, weź to tak rozgarnij, yy, wrzuć jeszcze trochę i tak po tych bokach bardziej. Wiesz, o co chodzi, na boki.
Nie, nie, nie wiem, o co ci chodzi. Zawsze coś utrudniasz mi.
No po prostu tak, żeby wystawało tu. Tak.
Ale co, warzywa? To już na razie poczekaj, może mięso trochę włożę.
No, też.
Yy, I obsypię to. Poczekaj, dobra.
No dobrze, wiem, co chcę zrobić, dobrze.
Wiesz, co chcę zrobić, nie?
Mhm.
Więc układamy teraz żeberka. Jeśli mamy takie właśnie, to sobie tak, tak zrobimy. O. Na przemiankę, nie?
Mhm.
Tutaj to, nie, to jest też żeberko. Kurczę, ale to będzie pyszne.
Ale różnie je układasz. Możesz tak, w jed... bo kości czasami masz na wierzchu, a czasami...
O matka, jakaś ty te...
No odwróć te, to żeberko.
To? A tu nie było kości akurat.
Nie, to, to...
Co? Którą?
No tu jest, pod spodem kość, tak.
To? Gdzie pod spodem jest kość? Tu jest kość, na boku.
No tak. A, a niektóre kładziesz do góry, a niektóre na dół.
No i? Dobra, już. <laughs> Posz.
Będzie, jak się upiecze, to będzie, to chodzi, żeby było ładniej.
Słuchaj, mi nie przeszkadza, może to być nawet i nie wiem gdzie, ja to zjem. Rozumiesz, nie? Teraz troszkę karkóweczki też damy na górę, żeby to przycisnąć te żeberusia.
O Jezu.
Martusiu, kochana, dlaczego mi utrudniasz? Człowiek jest głodny.
Ja bym ci właśnie chciała ułatwić, ale
No właśnie widzę, że próbujesz mi utrudniać. Czekaj, tu jeszcze troszkę. Patrz, się tak wydawało, to wejdzie. To dobra, to karkówkę tu damy w takim razie, jak tak. Tu, o, widzisz? Jak ładnie ja robię? Widzisz? No, no powiedz coś. Tutaj położymy.
coś.
Nie no, faktycznie, to jest taki garnek naprawdę rodzinny. Nasz, nasz jest szóstka.
Nas jest szóstka, tam włóż.
Nasz jest szóstka. Tu?
Tu.
Tu. Czemu mi pokazujesz palcami, co ja mam robić? Ja sam bym wiedział, co ja mam zrobić. I na górę kładziemy, powiedzmy, warzywa. Ten czosnek to było najgorsze, co mogło być, jeśli chodzi o obranie, prawda?
Mhm.
To co taką minę masz?
Nie, no ja bym nie kładła tak.
Martusiu, kochana. Widzisz? I ty właśnie tak mi utrudniasz.
Trochę z boku kładź. Ziemniaki tak poukładaj.
Jak powiedziałaś na mnie?
I tu już dużo ziemniaków nie mam, więc słuchaj, to i tak się wszystko przemiesza, więc jak to pachnie ładnie, co?
No bo... No tak, ale chodzi o to, żebyś to właśnie z boku podkładał. Bo wtedy mięso się będzie ładniej piekło, mimo wszystko.
I tak się będzie piekło, mimo wszystko później to odkryjemy i tak jak z góry jest, tak nam się zapiecze i
Jak przykryjesz ziemniakami i warzywami, to się nie zapiecze.
zapiecze, ugotuje, upiecze. Nie, czy ugotuje, ugotować to się nie ugotuje, dlatego że wody tam nie dawaliśmy. Jedynie co to jest,
Tu masz jeszcze miejsce.
nie widzę, tu? Tu?
Mhm, mhm.
O tym dokładnie myślałaś? W miejscu? Patrz, musiała po swojemu. Musi po swojemu. Kurczę, tak przeżywałem, że to nie wejdzie. Patrz, widzisz? Jeszcze by weszło z trochę. Tak przeżywałem. Czekaj, tą przyprawę wygarnę. Dobra, ale, no, ale widzisz, ty tak robisz, że ja tego nie zamknę.
Jak nie zamkniesz?
No przecież ta pokrywa nachodzi na bok.
O czym ty mówisz?
No właśnie o czym ty mówisz.
Zamkniesz, wszystko będzie ładnie, pięknie.
Jo. Słuchajcie, dwieście stopni. Garnek rzymski wkładamy do zimnego piekarnika, żeby wam nie wyszczeliło. Tego akurat konkretnego modelu nie trzeba już moczyć, jego trzeba moczyć za pierwszym razem. A już u nas tych razów było naprawdę dużo. Więc ta czynność jest pominięta. Zamykamy. Najlepiej czystą dłonią by było. Ła, czekaj. Kurde. Nie wiem, co to robi, ale to nie jest naczynie żaroodporne, to jest zupełnie coś innego. Więc teraz tak. Do zimnego piekarnika dwieście stopni, góra, dół, bez termoobiegu. Dwie godziny na pewno, a może dłużej wyjdzie w praniu i w sumie
Na pewno wyjdzie bez bardzo dużo, cały garnek. Więc będzie na pewno.
to, co, to kurczak, kilo osiemset się piekł,
Ale kurczak to jest inne mięso, to jest wieprzowina.
ale w jednym kawale.
Nie ma znaczenia.
Dwie godziny na pewno, dwieście stopni do piekarnika. Daj, niech odleci trochę ta para. Otwieramy. Widać? Nie, może nie widać. Poczekaj, poczekaj. Zaraz odleci, ja tu pomacham trochę, pochłodzę. Wysunę na chwilę i zobaczcie, otworzymy to. Kurczę, jak to zaparowało, poczekaj. Przetrę może rękawicą chociaż. O, poprawiłem.
Dobra, będzie.
Dobra. Rękawica oczywiście, żeby się nie poparzyć. Dwie i pół godziny mówiłem.
Nie wiem, czy mówisz.
Ależ fajne. A zobacz, ile soków puściło. Tłuszczu, soków. I słuchajcie, teraz co zrobimy? Funkcja grilla, czyli z góry, z termoobiegiem, temperatura na maksa i tak, żeby troszkę tą górę przyrumienić, ale ja myślę, że te dwie i pół to nie, no to będzie miękkie raczej, ale ile się tego wytopiło, co? Dobra, zamykamy, chwilunia, momentunia i, i gotowe. Voila. Gotowe. Pięknie. Wszystko na sto procent, mięciutkie.
To może zaczniemy od czego? Ty masz mikrofon.
Od warzywek.
No dobra. Marchewka. Pokażę Wam jeszcze jedno rozwiązanie odnośnie tego właśnie. Powiedzmy kociołka. Miękka, słodka i dobra. To od razu ziemniaka, jak już tu jestem. Ziemniaki nieobierane, tylko umyte, tak porządnie, bo to ma swój urok. Od jakiegoś czasu u nas często się zdarza tak, że nie obieramy, prawda?
Prawda?
Mięciutki i pyszniutki. A teraz to. Patrz. Hmm. Samo się roz... Widzisz? Patrz.
Mhm.
Patrzcie. I nie ma kości.
Boże.
Piękna sprawa. Piękna rzecz. Chcesz niuchnąć?
Mm. <laughs> Dziękuję.
No i co? Ja teraz powiem. Znaczy wy wiecie na pewno, jak to smakuje. Ja sobie mogę mówić, nie?
No, tak.
Tak?
Ty sam możesz mówić.
Nie dałem ani grama soli, bo nie trzeba. Jest wszystko idealne, delikatne, pyszne. Naprawdę rewelacja. No. Tylko mega gorące. Żeby buziulki nie poparzyć. To jest dość ważna rzecz. Może się jeszcze przydać do gadania na przykład, nie?
Ojej.
<laughs> Cebula.
O, to najważniejsze.
A, no jo, patrz, tu jest czosnek. A tym czosnkiem jak się, jak było tak teraz przypiekane w drugiej części, w drugiej, w drugim etapie tego pieczenia, to w tym czosnkiem było czuć
We wsi obok.
obok, no. Pyszne, naprawdę. Mm. Karkówka, patrz. Złapałem, się urwało. Takie miękkie. No jest pyszne, no musicie sobie zrobić. I niekoniecznie trzeba mieć kociołek i palić ognisko na dworze, ale to jest jakby nie patrzeć tak bardziej klimatycznie, tak? Bo generalnie jest to dedykowane, tam jeszcze kapusta przechodzi wtedy w kociołku, wiadomo. Ja to Wam pokażę. Zapewne już niedługo. Ła, pyszne. Mm.
Ty mięso wyjadaj, a nie ziemniaki.
Zaraz Wam pokażę. Widać, nie?
No, troszeczkę.
O Jezu. Pyszne. Wszystko pyszne.
O tym po tym. Co chcę pokazać? Mam tu cztery takie słoiki i nie zawaham się ich użyć. Do tego mam cztery nowe, jak to się nazywa?
No, dekielki, nakrętki.
Nakrętki, dekelki. I można sobie taki kociołek, takie danie kociołkowe, w takich słoikach właśnie, powiedzmy,
A to to mięso głównie, bo te ziemniaki to nam został, bo to wszyscy zjedzą akurat, wiesz o tym.
yy, ale no to się otworzy. Po to masz właśnie, wiesz, żeby to właśnie, wiesz, prawda? O, żebereczko. Plum. Pięknie, patrz. Kolejne żebereczko. Pik. I sobie taki słoiczek wekujesz. Czyli ja myślę, że trzeba by go jeszcze na chwilę wrzucić do, może nie wrzucić, bo to słoik, więc delikatnie włożyć do piekarnika, żeby nam ła, się za...
To był znak, żeby zostawił tego ziemniaka.
O nie, to już teraz na pewno go jakoś tam upchnę. Musi to być danie kompletne w słoiku, moja droga. Marcheweczka, pieczarki, o. Tu kawałeczek karkówki. Wszystko trzeba skompletować. O, tu kawałeczek pieczarki spadło, ja to wszystko wrzucę. Kolejny znowu. Patrz, to jest jeden, ale jeszcze jest niecały. Trzeba dołożyć. Ja to montuję wszystko, jak być powinno. O, tu troszkę cebuli. Tego tłuszczu jest dużo, tego sosu, więc nawet bardzo dobrze, ja Ci powiem.
No.
I sobie otwieracie taki słoiczek na przykład za tydzień.
Już wystarczy.
Tak?
Mhm.
To jeszcze troszeczkę, czekaj. I patrzcie, teraz tak. Mam tu przygotowany ten lejek i bierzemy, pokaż ten tłuszczyk, tłuszczyk, sosik i zalewamy to właśnie tym, co nam się wytopiło. Trochę tego oczywiście wejdzie, ale generalnie jest tak, że będziemy mieli wszystko kompletne, jakby nie patrzeć, przy otwieraniu tego właśnie słoika. Więc słuchajcie, polecam Wam takie danie kociołkowe. Czekaj, to muszę sobie poprawić tam od dołu, bo tu mi się papryczka zagięła. Czekaj. O. Yy, wszystko sobie możecie zrobić niekoniecznie i nie tylko. A ciekawe, czy się galaretka zrobi, jestem bardzo ciekawy później.
Nie sądzę.
Myślisz?
Nie, myślę, że nie, bo to warzywa dużo.
Tu już gdzie mamy zagęszczone, to oczywiście zanurza to się dość szybciej. Tak?
Czyli najpierw trzeba wyjeść, co się wyje, a resztę zapakować dopiero.
Tak jest. Żeby po prostu nie zmarnować, bo jednak jakby nie patrzeć, u nas nie tylko to będzie do jedzenia, a chciałem Wam pokazać, że tak możecie zrobić. Nic się nie zmarnuje. Więc kochani, podsumowując, jeśli chodzi o przyprawę do kociołka do ziemniaków, jak i również kociołki. Macie słoiki, wszystko niezbędne do zrobienia wyrobów domowych.
Słoiki, nakrętki, wszystko.
O Jezu! Wszystko niezbędne do zrobienia wyrobów domowych. Wszystko macie w sklepie Jelux Polska. Link. A! Ła! Pokaż, jak tłuszcz się ładnie od góry oddziela. Patrzcie. Dotąd jest ten smalec. Wiesz co, ja tak szybko zmontuję jeszcze jeden. Fajnie to kurde wygląda. Ja pierdzielę. Te, to żeberka tak ładnie ułożę. Bo jestem mega ciekawy, czy to się uda tak. Czekaj, ja odsunę tamten słoiczek. Tutaj na boczek. Pięknie to wyszło. Takie... Gdzie, gdzie było to widać, <laughs> co ja zrobiłem? Yy, nie wiem już, co, wybił mnie ten słoik z rytmu.
Może chcesz coś żeberka, chcesz zobaczyć,
Tak, ułożyć. Chcę ułożyć, żeby to było, patrzcie. Tak, po długości, prawda?
prawda?
Prawda. Czekaj, czekaj, czekaj. Yy, słuchajcie, jeśli film się podobał, o, kości to nie będę ładował, tu już właśnie sama wyszła kość, widzicie? Yy, łapa w górę oraz komentarz, co sądzicie na temat dań kociołkowych.
Włóż najpierw te żeberka.
Czekaj, to ci kartofelka, to się nie samym mięsem człowiek żyje, moja droga.
Nie zostawi nam tych kartofli.
Zostawi wam tego, widzicie, oni na kartoflach żyją tylko. Wszyscy na kartoflach. Yy, nie znowu mi pomyliłaś. Nie wiem, co chciałem mówić.
No.
A, nie jest.
Zostawcie łapę w górę i komentarz chyba, co sądzicie o tych słoikach.
Tak, subskrypcja, dzwoneczek, oczywiście wiadomo. Co sądzicie o tych słoikach.
Nie wiem, co tam jeszcze mówiłeś.
Yy,
Ty tak ładujesz w te słoiki, bo ty najedzony jesteś, dlatego.
link do...
Tak to byś tak, wiesz,
Słuchaj, nie, nie ukrywam, że coś tam chapnąłem w trakcie dnia.
<laughs> coś tam chapnąłeś.
Coś tam chapnąłem. Znowu mi pomyliłaś. Link w opisie, jeśli chodzi o Jelux Polska. Do wszystkich rzeczy, czyli przyprawa, jedna, druga, kociołki macie pod filmem. Kod rabatowy Kostrzewski dziesięć również. A, czysty gwint. Więc, więc tak, oczywiście nasze social media, tam za mną grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Grupa dobrze znana. TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Kochani, polecam, pozdrawiam, cześć.